Witajcie kochani, jeśli możecie, to chciałabym, żebyście się na chwilę zatrzymali. Chciałabym wam opowiedzieć moją historię, jak spotkałam Jezusa. Przede wszystkim chciałabym wam powiedzieć taką informację, że chrześcijaństwo bez osobistego poznania Jezusa jest jak chodzenie po kroplówkach, ale nie bycie w Tatrach. Chciałam wam też powiedzieć, że Biblia mówi, że Ewangelia jest mocą dla każdego, kto w nią wierzy. Chcę wam najpierw powiedzieć, jak wyglądało moje życie, dopóki nie spotkałam tej mocy, dopóki nie spotkałam Ewangelii. Ten człowiek, który przed chwileczką głosił, jest dzisiaj moim mężem, ale i dzisiaj jest w naszym życiu dobrze, ale nie zawsze tak było. Ja w wieku szesnastu lat odeszłam z mojego rodzinnego domu i związałam się z obecnym dzisiejszym moim mężem. On wtedy był ode mnie starszy o pięć lat. I dzisiaj z perspektywy czasu umiem powiedzieć, że na pewno nie szukałam kochanka, ale szukałam ojca. Miałam tatę, ale tak naprawdę mój tata nigdy nie był dla mnie tatą. I wydawało mi się, że na tamten czas Artur jest w stanie wypełnić pustkę w moim sercu. Wydawało mi się, że po prostu będzie dla mnie tatą. Ale bardzo szybko okazało się, że nie jest dla mnie tatą, dlatego że sam potrzebował taty. E, okazało się, że jest w zorganizowanej grupie przestępczej. W ogóle wiedziałam, że jest przestępcą, że jest zły i tak dalej. Natomiast jak gdyby nie to było dla mnie ważne. Gdzieś w moim sercu ja szukałam miłości, szukałam kogoś, kto po prostu się zaopiekuje moim życiem. I wiecie co? Nasze życie wyglądało bardzo źle. Z roku na rok wyglądało coraz gorzej. Artur generalnie cały czas był groźnym przestępcą, więc jak gdyby za tym szło też siedzenie w więzieniu. Więc moje życie wyglądało tak, że Artur siedział w więzieniu, ja jego odwiedzałam w tym więzieniu, potem troszkę wychodził na wolność, obiecywał mi, że będzie lepszy, że będzie inny, obiecywał mi, że nasze życie będzie zupełnie inaczej wyglądało. Natomiast było to wszystko jedna wielka ściema, ponieważ grzech był tak realny w naszym życiu, że nie było w ogóle mowy o lepszym, o lepszym funkcjonowaniu. Chcę wam powiedzieć, że dotknęłam w swoim życiu totalnego dna. Żyjąc z przestępcą, moje życie po prostu było napełnione ogromnym lękiem. Przyjechała kiedyś po nas zorganizowana grupa przestępcza i chciano nas porwać. Chciano mnie zabić i mojego syna, który miał wtedy dziewięć miesięcy, a dzisiaj stoi i nas kameruje. I ja nie opowiadam wam czegoś teoretycznego, ale coś prawdziwego. Coś, co naprawdę wydarzyło się w naszym życiu. I wiecie co? Jezus był realny dla człowieka i tak my dzisiaj jesteśmy realni dla was. I chcę wam powiedzieć, co się potem wydarzyło w moim życiu, kiedy spotkałam się z tą Ewangelią. Było mi bardzo źle. Artur był coraz gorszy. Za każdym razem wychodził coraz gorszy z więzienia. Coraz gorszych miał znajomych.
I możecie sobie wyobrazić, jak wyglądało nasze życie. Był narkomanem, kiedyś przystawił mi pistolet do głowy, chciał mnie zastrzelić. I ja kiedyś po prostu już było mi tak bardzo źle. I nie wiedząc o tym, że ten Bóg w ogóle jest, że On jest żywy. Mówię, Boże, jeśli w ogóle jesteś, zabij go albo go zmień. Natomiast wiecie co? W ogóle nie miałam pojęcia, jaka nastąpi zmiana. Mi się wydawało, że po prostu stanie się dobrym człowiekiem. I wtedy Artur trafił do więzienia na taki krótki wyrok, na dziesięć miesięcy. I po trzech miesiącach napisał do mnie list, że spotkał Jezusa, że Jezus przebaczył mu jego grzechy i że On mnie prosi o przebaczenie. I wiecie co? Była to dla mnie straszna informacja. Być może taka, jak wy dzisiaj ją słyszycie. Ja w ogóle nie wiedziałam, co mam z tym zrobić. Mówię, świr, kompletny głupek. Wydawało mi się, że zgłupiał. Z uwagi na to, że brał kokainę, wydawało mi się, że zawiesiło mu się po prostu w głowie. Ale wiecie co? Po dziesięciu miesiącach do domu wróciła nowa osoba. Nie zresocjalizowana, ale nowa osoba. Z nowym sercem, z nowymi pragnieniami. I wiecie co? Ja przez półtorej roku oglądałam jego życie i on mi głosił Ewangelię. Mówił do mnie, że jeśli ja nie narodzę się na nowo, nigdy nie ujrzę Królestwa Bożego. I coś wam powiem. Kiedy słyszymy pewne rzeczy ogólnie, to jesteśmy gotowi tego słuchać. Ale kiedy ktoś zaczyna mówić do naszego życia personalnie, to zaczyna nas to boleć. I kiedy Artur mówił do mojego życia personalnie, że ja muszę się na nowo narodzić, to po prostu ja byłam, ja byłam wręcz oburzona, ja byłam gotowa go zlać. I wiecie co? Ja byłam takim sprawiedliwym grzesznikiem. Ale Biblia mówi, że wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Ja żyłam z człowiekiem, który był w zorganizowanej grupie przestępczej. Chciał mnie zabić. Wręcz byłam ofiarą tego całego systemu. I mi się wydawało, że ja zasługuję na niebo. Ale Artur mi cały czas powtarza, nikt z uczynków nie wejdzie do nieba, bo zbawienie jest z łaski. Musisz narodzić się na nowo. Była to dla mnie straszna informacja. I wiecie co? Kiedyś do naszego domu przyjechała policja i ja zostałam aresztowana, dlatego że e, żyjąc z tym człowiekiem zostałam też pociągnięta do współodpowiedzialności za zorganizowanie grupy przestępczej. I było mi wtedy bardzo źle. Ja znalazłam się w takim dole zagłady. I pamiętam jak dzisiaj, że Artur wtedy powiedział do mnie, nie bój się. Dał mi do ręki dziesięć złotych i powiedział do mnie, nie bój się, ty wrócisz. I wiecie co? Kiedy jechałam skuta kajdanami do prokuratury, to gdzieś w głębi siebie zawołałam, mówię, Boże, jeśli w ogóle jesteś żywy. Wiecie, ja, nie, ja w ogóle nie miałam takiej potrzeby, żeby się zmieniać, bo ja nie miałam z czego. Ja uważałam, że jestem ofiarą, że wręcz ja i Jezus mamy coś ze sobą wspólnego. Jezusa zabili, a mnie chciano zabić. Wydawało mi się, że jak gdyby ofiara poniesiona w moim życiu z uwagi na krzywdę, że ja do tego nieba po prostu wejdę. Ale kiedy jechałam w tym radiowozie policyjnym, mówię, ojej, w ogóle szok! Po ludzku nie ma teraz takiej możliwości, żebym w ogóle ja wyszła.
Aresztowali wtedy Artura, aresztowali mnie. Wtedy nasz syn czteroletni został sam w domu. Ja mówię, i Biblia mówi, że czasami jest tak, że człowiek znajduje się w dole zagłady. I ja wtedy byłam w takim dole zagłady. I mówię, Boże, jeśli jesteś żywy, nie pozwól, żebym poszła siedzieć do więzienia. I wiecie co? Ja nie poszłam siedzieć do tego więzienia. I ja wtedy wiedziałam w swoim sercu, że ten wielki Bóg to spowodował. Rozumiecie? Że to On, On mi się wtedy poprzez to, że ja nie poszłam siedzieć do tego więzienia, ja zrozumiałam, że jest coś większego, że jest coś silniejszego, że jest ktoś, kto ma więcej mocy i więcej władzy. Rozumiecie? Ale ja dalej nie miałam takiej potrzeby, aby się z nim pojednać. Ja nie uważałam, że ja potrzebuję zbawienia, ale została mi w domu po Arturze Biblia. I już w ogóle o tej sytuacji nie mogłam zapomnieć. Mówię, po ludzku jest to niemożliwe. Po ludzku powinnam siedzieć w więzieniu. Na mnie zostały wzięte ekskluzywne samochody. Kupę pieniędzy było wyłudzonych z banków. Ja mówię, co to w ogóle jest, wiecie, po ludzku nie było szans, żeby mnie nie zamknęli. Więc ja wiedziałam, że to Bóg spowodował. I coś ci powiem. Wtedy ja wiedziałam, że to On odpowiedział na głos mojego wewnętrznego wołania. I kiedy zaczęłam czytać tą Biblię, mówię, Boże, Artur z czegoś pokutował, z jakiegoś grzechu, ale on miał grzech, a ja, ja po prostu, ja nie wiem, paliłam papierosy. <laughs> Z takich gorszych rzeczy. I zaczęłam czytać Biblię. I w Biblii przeczytałam, że jeśli kobieta spojrzy pożądliwie na innego mężczyznę, winna jest grzechu cudzołóstwa. I wiecie co? Bóg podniósł wszystko do rangi serca. Nieważne, kim jesteś. Nieważne, czy jesteś fizycznym mordercą, czy tylko w swoim sercu mordujesz, mordujesz ludzi. I ja wtedy zrozumiałam, że ja w swoim sercu popełniłam wszystkie możliwe grzechy. Wszystkie. Palenie papierosów to był jakiś tam, jak wiecie, jak, jakaś tam, jakaś, jakiś jeden ułamek. W swoim sercu mordowałam, w swoim sercu cudzołożyłam. I ja wtedy przyjęłam Jezusa jako swojego osobistego Pana i Zbawiciela. I On nie wszedł do mojego życia jak cham. I pamiętajcie o tym, to jest Pan Panów i Król Królów. To jest dżentelmen. On nie wtargnie do twojego życia na siłę. On chce przyjść na zaproszenie. Ja wtedy poczułam, że ja potrzebuję Zbawiciela. Że jeśli nie pojednam się z Jezusem, to pójdę do piekła. I Ewangelia to jest dobra nowina dla każdego człowieka. Jezusa przyjmujemy, żeby mieć pokój z Bogiem. Dzisiaj nie wiem, czy masz pokój z Bogiem. Ja mam dzisiaj pokój z Bogiem. Żyję z tym samym człowiekiem, który chciał mnie zamordować. Jest dalej moim mężem, ale kiedyś stanęłam przed taką decyzją. Mówię, Boże, jak mam dalej żyć z tym człowiekiem? A Bóg do mnie, bo wiecie co, w ogóle Bóg jest normalny, mówi do nas takim głosem, żebyśmy w stanie byli go zrozumieć. Nie mówi do nas po hiszpańsku, jeśli jesteś Polakiem. On powie do ciebie, Słyszalnym głosem. I Bóg do mnie powiedział tak: w modlitwie pańskiej modlisz się, Ojcze mój, przebacz mi na moje winy, tak? Tak jak i ty, jak i ja przebaczam moim winowajcom. I Bóg do mnie powiedział, przebacz swojemu winowajcy. To jest decyzja. Ty mu przebacz, tak jak i ja przebaczyłem tobie. Bo jeśli ty nie przebaczysz swojemu winowajcy, to czemu chcesz, żebym ja ci przebaczył? Zobaczcie. Bóg jest żywy, Bóg jest mocą. Duch Święty został dany po to, abyśmy panowali nad diabłem we własnym życiu. Duch Święty to nie są jakieś ciarki, jakieś przeżycia, ale to jest autentyczna moc. Ta sama moc, która wzbudziła Jezusa z martwych. Wtedy, kiedy pojednasz się z Jezusem, ona wypełni twoje życie i będziesz władał w swoim życiu. To ty będziesz miał diabła pod nogami. Chcę ci powiedzieć, że kiedy ja przyjęłam Jezusa jako swojego osobistego Pana i Zbawiciela, to fizyczne, jak gdyby fizyczne rzeczy naokoło mnie, one się nie zmieniły, ale coś potężnego zamieszkało w moim sercu. Jezus Chrystus przez Ducha Świętego zamieszkał w moim sercu i Biblia mówi, że większy jest ten, który mieszka w nas, niż ten, który niszczy świat. I chcę ci powiedzieć, że z Bogiem w sercu te problemy, które po ludzku wydają się ogromne, stały się takie malutkie. Zrealizowało się w słowo w moim życiu, że ja z Jezusem panuję nad diabłem. Pojednaj się z Bogiem. Kimkolwiek jesteś, czy jesteś mądry, czy głupi, czy jesteś prostytutką, czy złodziejem, czy jesteś magistrem, czy nauczycielem, potrzebujesz Jezusa. Potrzebujesz Jezusa. Potrzebujesz Jezusa. Twoje życie może być zupełnie inne. Ono może zupełnie inaczej wyglądać. Jeśli chcesz, abyśmy się o ciebie modlili, abyśmy nakładali na was ręce, przyjdźcie tutaj do nas. Chcemy wam udzielać z tego, co jest w nas. Amen.